W tym filmie pokażę, jak stworzyć i nałożyć znak wodny w formie siatki. Proces tworzenia siatki może wydawać się nieco skomplikowany, ale spokojnie, wszystko wyjaśnię krok po kroku. Na to zdjęcie chcę nałożyć znak wodny w formie siatki, ale najpierw muszę ją stworzyć. Tworzę więc nowy dokument. Ważne, aby zawartość tła była przezroczysta. Po utworzeniu nowego dokumentu uruchamiam miarki skrótem Ctrl plus R i ustawiam linie pomocnicze tak, aby wyznaczyć środek. Teraz wybieram narzędzie prostokąt. Z obrysem, ale bez wypełnienia. Ustawiam linię przerywaną i tworzę kwadrat. Wybieram narzędzie przesuwanie, zmieniam jego tryb na płótno i wyśrodkowuję kwadrat. Narzędziem tekstowym tworzę napis, który będzie na znaku wodnym. Dopasowuję go do kwadratu, a następnie rasteryzuję tekst i wyrównuję go. Używam skrótu Ctrl plus Alt plus T, aby wejść w tryb przekształcania warstwy, a następnie przytrzymuję klawisz Alt, aby przesunąć kotwicę mniej więcej na środek. W oknie zmiany kątu wpisuję 90, aby obrócić i skopiować mój napis. Klikam Enter, a następnie Ctrl plus Alt plus Shift plus T, aby powielić ostatnią czynność. Teraz wybieram warstwę z kwadratem i ją rasteryzuję, a następnie używam narzędzia gumka, aby wymazać linię pod napisem. Scalam ze sobą wszystkie warstwy i przechodzę do tworzenia patternu z siatką. W tym celu przekręcam mój kwadrat o 45 stopni i umieszczam go tak, jak widać na filmie. Używam skrótu Ctrl plus Alt plus T i przesuwam kwadrat w prawo, a następnie Ctrl plus Alt plus Shift plus T, aby powtórzyć ostatnią akcję. Znów scalam wszystkie warstwy, używam skrótu Ctrl Alt T i przesuwam kwadraty w dół. Klikam Enter i znów Ctrl Alt Shift T, aby powtórzyć akcję. No i mamy utworzony pattern. Teraz ostatni raz scalam wszystkie warstwy w jedną i używam skrótu Ctrl C, aby ją skopiować. Wracam do mojego zdjęcia, daję Ctrl plus V, aby wkleić tutaj moją siatkę i dopasowuję ją do zdjęcia. Zmieniam krycie warstwy z siatką i gotowe! Mam mój znak w formie siatki. Taką siatkę możecie zapisać na przykład w formacie PNG i nakładać ją na wszelakie inne zdjęcia.